Jest za dużo, jest za dużo nie, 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 niepoprawnych informacji. Teraz na przykład mówią, że jeżeli przeszedłeś tego wirusa, to jesteś odporny. Nie ma na to żadnych dowodów. To jest tak, jakby cię ktoś dźgnął nożem, przeżyłbyś i byś powiedział, a teraz jestem odporny na noże. Nie działa w ten sposób. Wszystko jest dziełem przypadku. Wiecie na przykład skąd pochodzi słowo kwarantanna? Macie świadomość? Kwarantanna to jest słowo y, pochodzące od y, czasów wielkiej dżumy. Pamiętacie wielką dżumę? To była jedna ze wcześniejszych pandemii. Czarna śmierć, tak na nią mówili. Był rok tysiąc sto i za dwieście lat czarna dżuma zaatakowała Europę. Sorry, pomyliły mi się lata. Ale to są, są, są połączone naczynia. Jak menażka, która jest połączonym naczyniem. Dobra, nieważne. Chodzi o to, że dżuma szalała, nikt nie wiedział, co zrobić. Nie było wtedy y, wiadomości, internetu, Facebooka. Ludzie nic nie mieli, nie wiedzieli, jak się zachować. Próbowali wszystkiego, topili dziewice, palili Żydów, y, kogoś wrzucili do wulkanu. Nic nie działało. Żadna z pierwszych trzech rzeczy, jakie spróbowali. Więc powiedzieli sobie, no, co teraz? Co te-? I ktoś powiedział, do Biblii sięgnij, w Biblii będzie odpowiedź. I ktoś sięgnął do Biblii, zaczął ją czytać i nagle powiedział, eureka! Bo ludzie, którzy czytają Biblię, często mają zajawkę na Archimedesa i, i, i często to idzie w parze, więc mówią, o mój Boże, eureka, coś odkryłem. Bo w Biblii napisane jest, że liczba czterdzieści to liczba oczyszczenia. Jak czterdzieści razy ją powiesz, to nie musisz brać prysznica. Nie, chodzi o to, że w Biblii czterdzieści dni po prostu musiałeś czekać. Jezus był poddany pokusom czterdzieści dni, Mojżesz i jego brat Mojżesz przekazali czterdzieści dni na przykazania. czterdzieści to jest liczba oczyszczenia w Biblii. Ktoś pomyślał sobie, słuchajcie, tak to zrobimy. To była Wenecja, stolica targów. Ci ludzie z Wenecji, Wenecjusze, tak się na nich mówi wtedy, teraz inaczej. I powiedzieli, słuchaj, ty musisz wejść do pokoju na czterdzieści dni, na liczbę oczyszczenia. I akurat weszli na te czterdzieści dni i, i czas inkubacji dżumy był krótszy i udało się wyleczyć dżumę. Takim przypadkowym faktem z Biblii. I czterdzieści, wracając do pytania, to jest, to jest kwaranta po włosku. I od tego pochodzi słowo kwarantanamera. Nie, od tego pochodzi słowo kwarantanna. No, to się wszystko łączy. Ja mam wrażenie, że my tak samo teraz rozwiązujemy ten problem. Po prostu, że jak gdyby nie wiemy, czytamy przypadkowe rzeczy, robimy. Zamknij lasy, czy to pomoże? Nie wiem, teraz je zamknijmy. Załóż maski, czy to pomaga? Nie wiem, kurwa, zdejmij ją, nie wiemy, co robić. Ja się boję, że odpowiedź znowu jest w Biblii. Że okaże się, że jedyną metodą na tego wirusa jest nie jeść jabłek, czy coś w tym stylu. Ja mówię, może tak być. Może, może. Może też tak jest, że po prostu tego problemu nie da się rozwiązać. Że, że to jest taki Mission Impossible. Swoją drogą, wiecie, jak przetłumaczono Mission Impossible na polski? Mission Impossible. Tłumacze powiedzieli, że tego nie da się przetłumaczyć, że to niemożliwe.